Siema, witamy. Wczoraj żeśmy przyjechali z Niemiec. Chłopaki już położyli płytę pir na dach i membranę, żeby to zadaszyć i tak dalej. Pokażę Wam, jak tylko dojadę, jak to wygląda. Co jeszcze? Podpatrzyłem taki fajny ich patent, też Wam pokażę. Jak na wysokości można sobie poradzić bez wielkiej ilości rusztowań. Dosyć ciekawe. Patent jest i mi się wydaje dosyć tani, nie? Że można to zrobić. Ale to... O, kamerka się przekręciła. Ale to Wam pokażę, jak tylko dojadę. Na razie. I tak to wygląda. Tak to się prezentuje. Najpierw może obejdźmy dookoła. Jeszcze szczerze mówiąc tam nie byłem na górze. Tak jak widać, z boku jest płyta pir. Na nią łata przymocowana, membrana i płaty. Zaraz spójrzmy na boku. A, i też jest jeszcze na membranę kawałek łaty takiej cienkiej, nie wiem, ze 2 cm chyba ma. Tak to się prezentuje. Szczerze mówiąc, nawet nie widzę na ekranie, bo tak słońce pada. Tam trzeba będzie jeszcze domurować, dokleić. Tutaj jak widzicie ten patent na bez rusztowania chłopaków. Dosyć ciekawy, fajny, z rurek zrobiony akurat. Mogą być to rurki, może być to profil. Moim zdaniem tak to się prezentuje.
Idziemy zobaczymy na górę. Zaraz wrócę. Trzy płyty jeszcze zostały z całości. Tutaj zostało jeszcze taśmą podoklejać. Jak na razie. Tam na górze już chłopaki podoklejali. Widocznie im taśmy, z tego co wiem, to im taśmy chyba zabrakło. Źle moim zdaniem nie jest. A tutaj ten patent chłopaków. To jest ze starych rusztowań, podejrzewam. Przyspawane, zamocowane od góry. Kawałek blachy z dziurami, wkrętami przymocowane do murłaty. Tutaj, gdzie są trochę bardziej szpary, to trzeba będzie prawdopodobnie pianką zawalić i taśmą zalepić. Tak to się prezentuje. Zaraz zobaczymy jak w łazience. Tutaj pod kominem. Komin też już obrobili. Zobaczmy z tej strony. Z tej strony nie zobaczymy, gdy jest tabelka.
Trzeba będzie jakąś lepszą taśmę kupić tą. Chyba mi się wydaje. No ona. Ale to podejrzewam, że będziemy robić przed położeniem kolejnej warstwy płyty. Moim zdaniem warto położyć. Już jest nawet, powiem Wam, dużo chłodniej jak na dworze. W pomieszczeniach, jak po prostu na zewnątrz, nie? Tu rozchodzi się o poddasze. Przypomnę, że płyta ma 8 cm grubości. Wiem, że to za mało, pójdzie jeszcze więcej, ale już nie po całości dachu, tylko tyle co w tych pomieszczeniach, nie? Dobra, to na tyle.